Witam serdecznie Państwa w dniu dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Godzina północ wybiła i minut trzy. No więc jakby nie było, mamy nowy dzień, nowy, <laughs> nowy dzień, więc witam w, w dniu środa. Tak więc dzisiaj będziemy, zrobimy pewną też pewną analizę firmy. Pamiętajcie o mojej parafce prawnej, aby tutaj nie było żadnych wątpliwości, że będziemy tylko sobie edukacyjnie rozmyślać, gdybać nad wykresem. Pamiętajcie też o subskrypcji. Fajnie, jedna osoba przybyła. <laughs> Nie wiem, co się stało. No i jeżeli ktoś z Państwa chciałby, mówię, dołączyć do mojego Discorda, to jest to Discord wyłącznie dla ludzi wspierających mnie na Słupi w minimalnej kwocie pięćdziesięciu złotych. A więc do dzieła zaczynamy. Dzisiaj akcja, która pójdzie na stół do rozkładania na części takie pierwsze. <clears throat> Jest to firma Western Digital W D C. Czym ta firma się zajmuje? To zapraszam Państwa na właśnie na mój blog Nie Palę, bo Inwestuję. Więc czym on się zajmuje? Jest producentem, tak? Na świecie producentem nośników danych, czyli dysku twardy H D D, dysku S S D. No, ma swoich tutaj konkurentów, z którymi też walczy o ten kawałek tortu. Firma powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Ameryce, w U S A, ta Kalifornia. Kapitalizacja rynku jest osiemnaście miliardów dolarów, a więc bierzemy bez problemów tą firmę do zakupów. <clears throat> Liczba pracowników jest pięćdziesiąt pięć tysięcy, no nieźle. Co tu jeszcze? Prognozy na dwa tysiące dwudziesty piąty. Przychody mają być między piętnaście a trzydzieści procent, EBITDA tutaj pięćdziesiąt do stu procent, zysk netto pięćset milionów do półtora do jeden przecinek dwa miliarda. No jakieś tam zalety możecie Państwo przeczytać u mnie na blogu. No i byście pamiętali, że może byście kupowali ostrożnie te akcje. Potencjalny wzrost tej firmy planowany jest na rok, na dwa, między trzydzieści a siedemdziesiąt procent. No dobra, to zobaczymy, co tutaj o tej firmie mówi nam no, Na TradingView. A więc prognozę sprawdzimy najpierw. Co oni tutaj knują? Nawet nie sprawdzałem. No oni chcą, żeby już kupować. <clears throat> No. Zyski. Planowane zyski to między dziesięć procent a pięćdziesiąt cztery nawet procent. Jakie ja u, u, zrobiłem tutaj swoje poczynania? <laughs> A więc moje poczynania są takie, że, że są dwa warianty. <clears throat> Według strefy Dinapoli, to jest taka, mówię, moja żółta i niebieska. Tu się złączyły te dwie strefy Dinapoli. <clears throat> No, oprócz tego jest to strefa dosyć też ciekawa, to jest, jest według FIBA też ciekawa strefa trzydziestka ósma, więc, więc szczerze mówiąc, ja tu widzę, że ten wykres no, powinien nam jeszcze zaliczyć no, spadek, tak, do dwudziestu pięciu procent. Więc oni mówią, że to ma być wzrost, no pewnie, pewnie tak, no, szczerze mówiąc, ten spadek, no mało brakło do, do tych Dinapoli, bo gdzieś był w tym miejscu, tak, więc można powiedzieć, że już dziewiętnaście procent było, no. Ale ja przyglądam się tym, tego Dinapoli, w większości te parametry kuźwa były osiągnięte, no. Nawet były bardziej puknięte, gdy się sprawdzało na tych wszystkich y, już gotowcach. Więc przypuszczam, że tutaj jeszcze <clears throat> może być lekkie obsunięcie. <clears throat> Ten wykres może, może jeszcze nam tutaj zrobić psikusa i jeszcze pójść do dołu. A więc zakres zyskowy tej firmy, przypuszczam, że w ciągu dwóch lat faktycznie może być, jeżeli mówimy o dniu dzisiejszym, to do trzydziestu ośmiu procent może ten wykres, te notowanie polecieć. No. Ileś tam spadnie procent, ale też i wzrośnie do, do kwoty sześćdziesięciu ośmiu, prawie dziewięciu dolarów, tak? Maksymalny wzrost do osiemdziesięciu dolarów, tak mi wyszło, tak? A jak oni tu planowali? Nawet nie spojrzałem na te ich tutaj metryczki, sryczki.
No co oni tu planowali? Do siedemdziesięciu pięciu. sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć. No. No więc <clears throat> no więc to można powiedzieć, że no mm, zaliczam się do, do ludzi, którzy też dobrze <laughs> potrafią cenę złapać. Oni troszeczkę bezpiecznie tutaj zrobili, ale mówię, to jest Dinapolia. Ale mówię, tutaj mówię, ja tutaj widzę, że to zlecić powinno, tak, więc nie wiem, gdzie, gdzie to widać, czy to wzrosty już by się szykowały. Hmm. Ja tu widzę, kurwa, no to jest, tu jest korekta spadkowa i to musi pójść w dół. Ja to widzę, tak, ja to widzę. Hmm. Może jakby tu była M K. No może M K, no może byłoby M K, ale mówię, no. Tak więc ja Państwa tutaj przestrzegam, że mogą być dwie możliwości. Tak więc <clears throat> jeśli dzisiaj kupicie, to zróbcie to taktycznie, bo od tego miejsca, jak to się Wam zjebie sześćdziesiąt procent, żebyście nie zostali w ręku nocników, no. I teraz, jak ja bym tą swoją taktyką robił, kurwa mać, ile bym musiał tu dokup-, dokupować, dokup, ile musiałbym tutaj inwestycji robić. No dobra, robimy, to jest tak. Na kolo zrobimy tu jakiś hmm, no niebieski, niebieski, taki już pizdowaty jest. No bo to jest taki. No już. Przedtem to muszę odznaczać sobie. O, gwiazdką robię, tak? <clears throat> I tu mi się pokazuje. <clears throat> Jeden zakup, drugi. Ja to robię dla Państwa, nie tam, żeby... A przy okazji może i też dla siebie. No dlaczego? Dlaczego mam nie skorzystać, nie? <clears throat> Kurde, wicek, ludzie, trochę tego jest. <laughs> Hmm. Trochę tego, szanowni państwo, jest już. Widzicie, tu się już powiększa ta, ta nasza plejada gwiazd. Dobra. Nie zaznaczyło się. No dobra, teraz zrobimy tak, popiszemy sobie. To tak byłoby, byłoby za dziesięć, to robię po dziesięć, dobra? dziesięć. To jest dziesięć dolarów, bo najmniej można kupić na X T B za dziesięć dolców, wiecie? Możesz spróbować za... Możesz kupić za, za dwieście, za, za dwadzieścia dolarów, ale zobacz, co tu się dzieje. No, wytrzymasz to? Jak wytrzymasz, to kupuj tu za sto. Tak? Będziesz płacił raz, dwa, trzy razy po... Mm, co ja tu zrobiłem? To mamy za sto. Nie moja taktyka. <clears throat> cztery razy dziesięć, cztery razy sto. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I tu te cztery brakło. I ile to obsunięcia mamy na tym kapitale? sześćdziesiąt cztery procent. A więc, szanowni państwo, no musicie <laughs> podjąć decyzję, czy, czy jak inwestujecie w to, w ten balon. Mhm. I on jest na wzrosty, ale, ale jest, ale jest znak zapytania, tak? Czy to już pójdzie w górę, czy to się jeszcze zjebie w dół? Czy spadnie tylko tyle? <laughs> A może spadnie tyle? <clears throat> No. To musicie Państwo sami zadecydować, bo ja Państwu poddałem pomysł. A więc jeżeli byśmy zaczęli inwestować według mojej taktyki, no to macie takie obsunięcie, a zysku macie takie.
No i co powiecie Państwo na to? Jest pół na pół, tak? A tu jest strefa. To jest jaka strefa? Postrachu popytu. Tu jest straj taśma. Czy Ameryka szykuje się na wzrosty? Czy to takie jest tylko ala pic na wodę i zaraz wszystko zleci? No, wykres mówi nam fajnie, fajnie. Wchodzimy, kupujemy. Kup, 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 kup. Posłuchaj mnie, tu wpakuj się tutaj. Ty zapakujesz się za tysiąc, a ja zapakuję się za dziesięć dolar, dolarów. Byś miał do mnie pretensje, tak? No i dobrze, miej pretensje. Jak nie chcesz inwestować mądrze z głową. Więc dla Państwa ten tutaj jest sposób, w jaki sposób rozgrywać. Ta strefa Di Napoli jest na kwocie trzydziestu sześciu i osiemdziesięciu centów. Tak. trzydzieści sześć dolarów. <coughs> Di Napoli nieosiągnięte. <coughs> Więc może być osiągnięte. <coughs> Tak ja widzę ten walor. I jeżeli podejmę decyzję o inwestowaniu, no to ja tu raczej więcej jak pięćdziesiąt złotych nie będę inwestował na start. Raczej nie. No i tyle, no. A to firma dosyć długo już żyjąca, więc no, może i spróbuję to na długoterminowo rozgrywać i zobaczę. No, może i za sto złotych zacznę inwestować i tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, to czterysta złotych, a tu trzeba będzie raz, dwa, trzy, załadować trzy tysiące, trzy tysiące trzysta masz. Musisz przygotować kasę <clears throat> na ten walor, gdyby się zaczął pierdolić w dół. Masz na gotowe zrobioną taktykę i ile pieniędzy jest ci potrzebne. Ile, ta, ile ci może ten, te akcje mogą ci zjeść pieniążka. Masz prosto rozegrane, masz prosto pokazane. A więc trzy tysiące trzysta, albo, albo sobie inwestuj, mówię, po, po, po kwocie pięćdziesiąt złotych, czyli będzie raz, dwa, trzy, cztery, to jest dwieście złotych, tak? A tu będzie raz, dwa, trzy, po pięćset złotych to jest tysiąc pięćset i plus siedemset masz. tysiąc siedemset złotych musisz mieć i tak przygotowane w razie czego. No. Lepiej tak rozgrywać, bo możesz sobie kupić na przykład z dziesięć czy piętnaście akcji. No, jak masz, jak masz fundusze. Możesz kupić sobie, wiadomo, Weź sobie kup, jak to się mówi, za sześćdziesiąt procent kapitału jedne akcje kup, no tak. No bo są tacy, co jak im coś źle idzie, to chcą, jak to się mówi, odkuć się i za sześćdziesiąt procent kapitału kupują portfela swojego, no, akcje, nie? A tutaj jest od strony taktycznej inwestowanie, więc, więc jest możliwość, więc jesteśmy w takim przed dylematem, albo lecimy w górę już, tak, jest taka możliwość. <clears throat> No tu jest korekta one to one, jest możliwość, tak. I zaliczymy też sześćdziesiąt procent, naprawdę. Albo po prostu jeszcze jest ta Dinapo nieosiągnięta, strefa nieosiągnięta, brakuje tutaj do tej strefy. Mógł wykres się zrzuci jeszcze dwadzieścia pięć procent w dół. Hmm? I co wtedy? Wtedy będzie postrach popytu. Tu. Bo tu wszyscy się już zesrają, będą już mówić, że tu jest katastrofa, nie? No i co? Do postrachu już niedużo tu jest. Tu na pewno się obkupią zamożni. <clears throat> No. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby mnie wesprzeć, to proszę kliknąć na link Supi Nie Palę, bo inwestuję. Można mnie po prostu wesprzeć. Byłoby mi, byłoby miło, jeżeli kogoś chciałby też tą moją inicjatywę wspierać. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, bo też jest to potrzebne. Mhm. I parapce prawne, no. Mimo że ja staram się Państwu, no, no wytłumaczyć tutaj, jak ja bym chciał od serca swojemu dziecku wytłumaczyć, <clears throat> bo nawet może jutro zainwestuję też w, ten, w tą firmę, zobaczę, ale mówię, może za pięćdziesiąt albo sto złotych i muszę przeliczyć, czy mnie będzie stać na te trzy tysiące czterysta na tą jedną akcję. No nie, tą jedną firmę, tak? Jakby to się zaczęło walić. <clears throat> Bo to no faktycznie to może, może się walić, a firma jest długo, już długo, długi czas na rynku. Może przetrwa, może nie stracę, nie? Więc musicie mieć to na uwadze, że no, mimo moich dobrych chęci, no, to nie biorę za twoje finanse odpowiedzialności. No i nie ma co się mnie pytać, czy ja coś wam doradzę, bo, bo nie jestem radcą ani doradcą. Tak więc wszystkiego dobrego wam życzę, dobrych inwestycji. Do kolejnego odcinka. Cześć.